Patrzcie, M Z, zbiornik T S K. Mówili, załóż Mikumi. O, tu jest Mikumi. Do M Z-ki tych rurek nawkładali dużo, mówię, po cholerę te rurki. Nawkładali rurek. Mówi, Mikumi będzie ci jeździł jak szalony. No, trochę jeździ, trochę nie jeździ, ale patrzcie na to. Mam zakręcony. Odkręcam. Leci sobie paliwko, więc sobie musi nalecieć. I co? Naleciało? O, leci. I patrzcie. Mikumi. Kurde. A ja się zastanawiam, co tak w garażu śmierdzi. A to Mikumi. Jaki będzie super japoński. Not for aircraft. A tu patrzcie na to. Tu stał wcześniej. Wyżarło. A teraz będzie mi tutaj żarło. A już miałem te rurki wywalić, mówię, brzydkie, do M Z-ki nie pasują. Ale pali ładnie. I dymi ładnie. Wykręciłem go. I patrzcie, od spodu jest taka śruba do spuszczania paliwa. I patrzcie, co tam jest w środku. Jakiś taki syf, nie wiem, czy to widzicie. Patrzcie na to. Jakiś taki niebieski proszek. Dobra, inspekcji ciąg dalszy. Czy tu tak zielono powinno być? Ach. Co tam się dzieje? Syf. Także dobra, już wiemy, co jest przyczyną. O kurde, może to będzie długie nagranie, ale patrzcie, pojeździłem tam trochę pędzlem twardym, trzonkiem. Kurde, ile tam jest syfu. Więc mam nadzieję, że będzie ok. Ale doszedłem do wniosku, czemu tak jest. Czemu się to paliwo lało. Bo te pływaki nie mogły siąść na samym dole, bo tam było błoto. I one nie, nie opuszczały się na sam dół i dzięki temu zaworek iglicowy się nie zamykał, tylko był częściowo uchylony. Więc myślę, że to, że tego błota nie będzie, to już tam będzie zamknięte. Te wszystkie zaworki wyczyszczone, złożone. Próba ostateczna, dajesz. Dajemy, dajemy, dajemy na odkręcanie. Paliwko leci. Widać bąbelki. Widać. I teraz pytanie, czy się zamknęło, czy, czy nie. Rurka sucha. Bąbelki przestały lecieć. Paliwko otwarte. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy jutro. Nara.